Dzień w minutę, Michał Kobosko. Władza pisowska zamierza dziś z przytupem świętować sześciolecie swojej władzy. Ale obchody będą chyba niepełne, bo Narodowy Bank Polski nie planuje niestety druku żadnego banknotu okolicznościowego. A szkoda, bo wiele mogłoby się na nim znaleźć atrakcyjnych akcentów graficznych. Na przykład kominy nieistniejącej elektrowni w Ostrołęce, na przykład ruiny stadniny koni w Janowie Podlaskim, na przykład rysunki, plany dwóch wież Kaczyńskiego i spółki Srebrna, na przykład ruiny Trybunału Konstytucyjnego i ruiny dawnej Telewizji Polskiej. Także nieistniejące śmigłowce dla armii Karakal, także nieistniejące samoloty F-35, także pakiety wyborcze z wyborów kopertowych Sasina i tak dalej, i tak dalej. Po drugiej stronie banknotu byłoby miejsce na liczby ostatniego sześciolecia, a więc najwyższą od 20 lat inflację, a więc niezwykle wysoką liczbę zgonów covidowych, a więc milionowe codzienne kary na rzecz instytucji unijnych i wreszcie milion aut elektrycznych widmo. Jestem trochę złośliwy? Oczywiście, że tak, ale też parafrazując Churchilla, jeszcze nigdy tak niewielu nie schrzaniło tak wiele w tak krótkim czasie. A teraz, panie i panowie, możecie świętować. To rzeczywiście wasz sukces życia.